Siemandero, drodzy widzowie, Thanatos z tej strony, witam na kanale EatMyDust i jedziemy dziś z Sunbreakiem. Huh, chyba najszybsze przywitanie w moim wykonaniu. Moi drodzy, ostatnio pokonaliśmy dwa potwory, dowiedzieliśmy się, że jest jakiś e, badacz, generalnie, który jest ścigany przez potwora. I tutaj mamy quest, nie wiemy, co będziemy dzisiaj e, robić, więc musimy porozmawiać z Chich, Chichae.
お待ちしております。
Więc dowiedzmy się, co ma nam do powiedzenia. Thanatos, mam dla ciebie pilne zadanie. Zgaduję, że admirał Galeus i Fiorayne już przedstawili ci szczegóły, tak mówili o nich w, na zakończeniu poprzedniego odcinka.
ええ。
Naukowiec, którego szukasz, cóż, jest trochę ekscentryczny, ale to totalny geniusz. To również szef naszych badań. Musisz mu pomóc, proszę.
特別なク エスト が来ています。
No dobrze, moi drodzy, zobaczmy, co tam jest. No i w końcu mamy, tak jest, ANJANACH. Tak zwana Anka, świetnie, od razu przyjmujemy ten quest, bo dlaczego się cieszę, moi drodzy widzowie?
いって らっしゃいませ。
Może osoby, które oglądają na bieżąco odcinki, wiedzą to, ale to ja się powtórzę dla osób, które przybyły może tutaj po raz pierwszy albo sporadycznie śledzą tylko niektóre odcinki. Mi ta Anka jest potrzebna do tego, żeby wykuć master rankowy gear, bo mi jest potrzebna z niej klata. Czyli jeśli odblokujemy Ankę, to będę w końcu mógł wydropić cały nowy set. Tak jest, moi drodzy. W końcu nadszedł ten moment. Więc dzisiaj prawdopodobnie e, odcineczek będzie troszkę krótszy, ponieważ ubijemy sobie dzisiaj tylko tą Ankę, a ja potem zabiorę się za farmienie, żeby być lepiej przygotowanym na przyszłe walki. Więc bez większego przedłużania jedziemy dzisiaj z jednym potworkiem. Oczywiście zaprezentuję wam na koniec, jakie potwory będą odblokowane po jej pokonaniu. A ja tu chyba chciałem powiedzieć szeptem, ale z tego co wiem, to nie będzie. No dokładnie. Nie ma tutaj cutsceny, bo przecież An- Anka, czyli ANJANACH, była prezentowana w, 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 w podstawce. Jeśli ktoś nie widział, to oczywiście serdecznie zachęcam, żeby nadrobić sobie historię fabularną i prezentację potworów, którą zrobiłem w podstawce Monster Hunter Rise. No, a tymczasem wiem, że z górnego obozu mam bliżej, bo może zastanawiacie się, hmm, Thanatos, ale przecież tam masz na górze obóz. Leć, tam będziesz szybciej. Wiem, że będę szybciej, ale lecę po śmierdziek. Jak to się nazywa? Śmierdziek. O, tak się to nazywa. Bierzemy śmierćka. Teraz jak wzięliśmy śmierćka, to możemy się teleportować. Weźmiemy sobie e, Ratianę, bo coś czuję, że z tą Anką to tak nie będzie prosto. Więc Ratiana nam pomoże zdecydowanie.
E, złaź z tego. Weź psa. Weź śmierćka. Opryskamy się śmierćkiem. Zbierzemy sobie drop randomowy z Ratiany. Siema. Ratiana już nas zauważyła. O i patrzcie, jest kolejny śmierdzik. Idealnie. To weźmiemy sobie potem tego puki puki. Siema Anka, ty też musisz zaryczyć koniecznie, bo ja muszę szybko naładować tarczę. Nie, nie ten przycisk. Dobra, jest Rata, Ratiana, nie Rathalos. Dobra, ona trochę bije, ale bez przesadyzmów. Nie. A, właśnie, póki ją dosiądziemy. Koniecznie musimy wziąć... One się tam biją? Tak, biją się. Chyba. Chyba się biją. Nie! Czy mi się wydaje? No nie! Rathalos narobił w portki i nie przyszedł. Chodź tutaj, Anka. Idziemy do Puki Puki w takim razie. Dobra, jest, mamy ją. Jezu, moi drodzy widzowie, jak mnie kręci w nosie. Nie. Czy ona jest tu na dole? Nie, ona jest na górze. Nie chcę wam tu kichać na odcinku. Dawaj, dawaj, szybciej, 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 żeby nas nie dogoniła. Gdzie jest ten Puki Puki? No z problemami zaczynamy ten odcinek. Ewidentnie. Jest i Puki Puki. Tutaj powinien być. Jest! Chodź tutaj, Gamoniu. Nie! Dobra. Naładowaliśmy wszystko. Anka Hono tu. Idzie? Idzie. Rozwścieczony potwór. A ja chciałbym kablobaka do dosiadania. Jest tutaj gdzieś w okolicy? Jest. Na szczęście. Dobra. Można dosiadać puki puki. Więc ja to teraz zrobię. No i mamy trzy kablobaki. Fantastycznie. I od razu jak... Fantastycznie. Dawaj, dawaj. <clears throat> To my od razu, wiecie co, zrobimy rzecz nietypową. Bo przesiądziemy się na Ankę i polecie, polecimy do tej Ratiany. Dobra, możesz tam bić tam. Nie robi to na mnie wrażenia. Dobra, hop, raz, dwa, trzy. I przesiadamy się na Ankę.
Później trzeba pamiętać, żeby wrócić tu po materiały i jedziemy. A, Wiśtawio, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Gdzie jest ten Rathalos? On jest tam na dole. Nie, Anka, nie skacz. Co za kasztan. I tu na dół pojedziemy sobie. Trochę czasu stracimy. No dawaj, Ratiana, Ratiana, Ratiana. Nie odlatuj mi tylko. Siema, siema, siema. Nie! Odleciała. Co za kasztan. Dobra, jeszcze chyba zdążymy, tak mi się wydaje przynajmniej, żeby huknąć nią o ścianę. Wejdziesz tam, Anka? Tak. Fantastycznie. Wejdź, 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 wejdź. I teraz atakujemy. Będzie ryczeć? Nie, wywali nam, dobra. Wiecie co? Zderzymy się od razu, bo tutaj mało czasu zostało na nas. Nas nie interesuje damage na Ratianie, tylko interesuje nas damage na, a, e, na Ance, nie? I szybuj. Jeszcze raz. No nie, tak mi nie rób, Anka. Mamy niestety tylko dwa... No nie wierzę w to. O, nawet zniszczyliśmy jej część ciała, świetnie. Oj, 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 mayday. I git, mamy to. Super. No i widzicie, już załatwiliśmy kwestię dwudziestu pięciu procent. Naładowanie tarczy. O, coś nam zlagowało. Niedobrze. Nie jest to nic dobrego, jeśli chodzi o znaki w grze. Nie, Anka, uspokój się. Boom. Padła, świetnie, ale mamy dobry początek. Przepraszam, moi drodzy, za to frukanie, ale nie mam jak nawet możliwości ogarnięcia tego teraz. No dawaj, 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 dawaj. Zaryczysz? Nie. Naładujemy sobie mieczywko legitnie. Ue! Ale zaryła w ziemi. Czy ja mam stuna? Nie. Przeskoczyła nad nami. Standardowy trik z użycia mojej tarczy. Ale to już nie jest standardowy trik. Dobra, H P, H P, H P, H P. Dobra, wiecie co? Jako że ja potrzebuję materiału z Anki, Dobra, coś tam weszło. Aj, przesunęła się. Dobra, ale się uspokoiła. Nie! Anka, dawaj mi macy. Dobra, Anka sobie ucieka i fantastycznie, bo wraca na ten spot, gdzie biliśmy się z Puki Puki, a tam leży drop cały z niej. Miejmy nadzieję, że do tej pory nie zniknął, ale to chyba była szybka akcja z naszej strony, więc myślę, że wszystko powinno być na miejscu. My się naostrzymy
我が砥石よ。
i zanim zaczniemy się z nią bić, to ja tutaj wszystko, no widzicie, dropik leży elegancko. Zbieramy futro, widzicie, nowy materiał. O proszę, okruchy jakieś, futro znowu. I czy mamy kablobaka? Nie, nie mamy kablobaka. Gdzie jest Anka? A, tam jest. Nie chcę stawać na drodze tego dzika, bo ten dzik wiele razy udowodnił mi, że... Łe. Co to jest? Jakieś tutaj odgłosy. Anka, nie kombinuj. Uff. Jest spoko, bo póki ona jest w tej formie normalnej, a nie w tej wkurzonej. Nie, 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 nie. Nie robimy przeładowania. O właśnie, i teraz jest ta wkurzona forma. I tu już się zaczynają problemy. Nie, nie trafiła nas. Nie jestem zadowolony z tego powodu. Okej. Powiem wam tak, czasami mnie to irytuje, że zamiast w damage nam wchodzić i nam robić tą całą kwestię gardy, No, teraz siadło. Dobrze, dostała w cyngiel. Elegancko. Łe, łe, uciekamy. Dawaj ten materiał. Łe! Dobra, nie, myślałem, że jest zmęczona, ale jednak nie jest. Łe. Dobra, zwijka, moi drodzy. Trzeba się odleczyć. Nie ma dramatu. O, teraz chyba się zmęczyła. No i znowu wylądowała za nami. Ja nienawidzę tego jej ataku. To jest tylko po to, żeby mi zmarnować tarczę, nie? Po nic więcej. No i co? Przywaliłaś głową. Na co ci to było? O! Tu już oczywiście musiała nas zgarnąć. Ona jest w swoim stanie normalnym, tak, bo nie ma skrzydełek, ale ma rozłożoną koronę. Dobra, i zwija się. trzydzieści osiem procent. Okej, całkiem spoko. E, czy ktoś tam jeszcze biegnie? Chyba nie. Mm, my tak, zużyjmy sobie mikstury. Weźmy sobie te skałki może, bo czemu nie? Zawsze trochę materiałów. A nuż widelec zaraz okaże się, że będziemy ich potrzebować. Naostrzymy broń. No i lecimy po tą Ankę. Czy ja chcę ją łapać, wiecie co? To jest pytanie problematyczne, ponieważ zazwyczaj jeśli łapiemy potwory, to mamy trochę mniejszą szansę, nie że w ogóle, ale mniejszą szansę na rzadkie materiały. Więc pytanie, czy ja chcę ją złapać, czy chcę ją pokonać, bo jej materiały są dla mnie very importante. No, wiedziałem, że to zrobisz. No, ale że się przewrócisz, to nie wiedziałem. I leż. Ale pięknie siadło. Oj, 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 skrzydełka jej wyrosły, niedobrze. Dawaj te Hot Wingsy.
Łe, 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 zbijka. Bez takiego bicia mi tu proszę. No nie, naprawdę. Ja ci kopnę tu zara. No dawaj, atak. Dobrze, i przewaliliśmy ją. Brawo. My. Nie wstawaj. Nie, znowu to samo. Co za kasztan z tej Anki. Co ona wzięła ogniem, czy co, o co chodzi? Łe. A, nie przeładowałem. Haha. Ona teraz ma to zionięcie z tym combo. Dziewczyno. Nie, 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 nie. Tak się bawić nie będziemy. Puszczaj. Puszczaj. Zawsze jak ona zionie teraz, to ja muszę się uleczyć. Nie podoba mi się ten... <laughs> Zahaczyła mnie. Nie mam pytań. Uspokoisz ty się? No, teraz nam siadło. Boom. Git. Dobra, zlazł w niej stan wkurzenia. Oj! Jednak nie. <laughs> Myliłem się. Przepraszam. Dobra, tu tarcza nie siadła w nic. Dobra, jest znowu zionięcie. A, mój kot postawił te do leczenia, dobra. Nie wierzgaj nogami. I mamy zwijkę. I ona leci do Ratiany. Zobaczymy, czy Ratiana będzie chciała się bić. Bo to jest bardzo ciekawe, bo my przed chwilą dosiadaliśmy tej Ratiany. I Puki Puki jest też w okolicy. Jego dosiadaliśmy jako pierwszego. Już słyszę tam ryki i jęki. Nie wiem, czy też to... No nie, Ratiana zmieniła zdanie. Szkoda. Siema. Oj, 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 od razu, tak.
Łe. Musiałem to zrobić, drodzy widzowie. Ale tego już nie musiałem, ale dobrze, bo obróciła się na koty. Łe! Podpalenie. Nie chcemy, nie chcemy. Lecz, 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 lecz. Dobra, ona tam sobie jakieś turboskoki robi. Zostaw mnie. Dobra, moi drodzy, wiecie co? Zrobimy tak. Ona ma trochę mało już tych procent H P-ków. Więc... Łe! A ja się tutaj zmagam z jakimiś strasznymi problemami generalnie. Więc złapmy ją i będzie po kłopocie. Ja jak będę najwyżej potrzebował, to sobie zrobię, em, na nią polowanie poza odcinkami. I tak po prostu pójdziemy dalej z fabułą, bo nie oszukujmy się, e, nie chcę mówić, że popełniałem błąd we wcześniejszej tej podstawce, ale ger-, generalnie zauważyłem, że tutaj trzeba szybciutko skończyć wątek fabularny i wtedy dopiero zabrać się za te wszystkie zadania poboczne, bo kwestia jest taka, że nie bijemy poziomu rangi mistrzowskiej robiąc te zadania, bo ona jest teraz zblokowana.
クエス ト完了。
W ogóle nie rozumiem idei tego questu.
ああ、違う。また外れか。あ？君は？おおおおほお、これは興味深い。ここ、これ、この辺り、わかるだろう。うん、強烈な力で地面をえぐり、何かを引きずった跡もある。結構広いな。ガランゴルムだ。この辺りに現れたんだ。あ、君、ひょっとして助っ人の hunter さん？カムラの里から来た。やっぱり。
俺はバハリ。モンスターの調査とものづくりのエキスパートだ。よろしく。とはいえ、あまり縄張りを離れないと言われるガランゴルムがこんなところに現れるっていうのは、何かが起きているか？こりゃ調べておかない手はないな。拠点まで一緒に戻ろうと思ったが、もうちょっとこの辺りを調べてからにするよ。提督によろしく伝えといてくれるかい？あった、もう一つ。フィオレーネに会ったらさ、再会を楽しみにしてるって伝えといて。
No dobra, moi drodzy, to mamy... Uuu, ja wiem, co to jest. Opończa z ANJANACH. To jest rzadki drop i nie wiem, e, czy przypadkiem do klat nie jest to potrzebne, więc jeśli to wypadło za pierwszym razem, o cie panie, ile to mi czasu zaoszczędzi. Dobra, moi drodzy, e, wbiliśmy poziom łowcy jeden cztery siedem. Poznaliśmy nowego bohatera w cutscenie, więc teraz musimy szybciutko wrócić do wioski. Zobaczyć, co mają nam do powiedzenia, bo pewnie odblokowaliśmy nowy tier, e, enemy do walki. No bo to był ten quest z pilnych zadań teraz, który realiz-, realizowaliśmy, więc zobaczymy.
さて。
Cóż, ser, co mogę powiedzieć? Bahri zachowywa, zachował się jak zwykle. Powiedział, że zamierza kontynuować badania, nie zważając na niebezpieczeństwo i zignorował całą oferowaną mu pomoc. Głupiec. Tak, tak, nie mogłabym się bardziej zgodzić. Twoja przesadna reprymenda wydaje się teraz szczególnie istotna. Poprzednia, przepraszam. Mimo poczucia, że, e, że poświęcenie jest naszym obowiązkiem, inni mogą to postrzegać jako lekkomyślność. Dokładnie. Cnota jednego jest wadą drugiego. Piękna sentencja. Proste. E, czy twoją rodzinę i przyjaciół bardziej obchodzi twoje dziedzictwo od obecności? Nie, to głupota wierzyć w takie bzdury. Dobrze, pan to ujął. No więc Thanatos, Garangolm, o którym mówił, e, Bahri, Bahari, przepraszam, to jeden z poszukiwanych przez nas trzech lordów. Musimy się tym zająć, co znaczy, co oznacza, że mimo zagrożenia musisz znów odszukać Bahariego.
うん。
Jak już, e, us-, ustalisz po, e, przybliżoną lokalizację potwora, wyślemy posiłki. Ach, i dobra robota z ostatnią misją. Liczymy, że twoje sukcesy pozwolą popchnąć śledztwo do przodu.
No dobrze, moi drodzy. E, więc jeszcze na zakończenie odcinka, jako że ja będę tutaj... To jest jakiś Sir, Sir Jane. Dobra, dużo gadek pobocznych. Czy mam chwilkę? To zaraz, kocie. E, pogadajmy sobie jeszcze z Cicz.
お 待ち しておりました。
O, Thanatos, udało się znaleźć Bahariego. Tak bardzo ci dziękuję, ale on jest w terenie, żeby kontynuować badania?
うんうん。
To naprawdę stracony przypadek, zwłaszcza on powinien wiedzieć, jakie zagrożenia tam na niego czyhają. W każdym razie nasze badania dotyczące trzech lordów i innych potworów królestwa posuwają się do przodu. Dostępne są również nowe zadania. Może chcesz rzucić na nie okiem.
今日も頑張って参りまし ょ
Dobrze, moi drodzy, ale my dzisiaj nie będziemy na nie rzucać okiem.
う。いつでもお立ち寄りくださ いね。
Zobaczymy, przekonamy się w następnym odcinku, jakie tam potwory na nas czyhają. Ja, że tak powiem, pozostawiam na chwilę nagrywanie, ponieważ chcę wydropić gear, który jest w opisie poniżej. Macie tam link, ponieważ w końcu odblokowaliśmy Ankę. Dzisiaj troszeczkę krótszy odcinek, ale przede wszystkim poznaliśmy nowego bohatera, no i dowiedzieliśmy się o pierwszym z trzech lordów, czyli Garangolmie, o ile prawidłowo to wymieniam. Więc będziemy teraz podążać jego tropem. Moi drodzy, przyszłe polowania już niebawem. Ja dziękuję wam dzisiaj za obecność, życząc wam miłego dnia bądź wieczora, w zależności od, kiedy, od pory, kiedy oglądacie ten materiał. I do zobaczenia w następnym. Trzymajcie się ciepło. Yo!